Towarzyszy czy to Bełchatowianom, czy też drużynie Rozwoju Katowice. Już rozpoczęli szybko goście na lewą stronę. Też grać w Chorzowie na pewno nie jest łatwo, o czym powtarzali młodzi piłkarze, zwłaszcza Rozwoju po tym spotkaniu. Teraz dośrodkowanie, no i bardzo dobra interwencja Golika. No i z pewnością ta odpowiedzialność właśnie na jego barkach będzie tutaj ogromna. Teraz Katowiczanie, kolejne dośrodkowanie, no i niewiele zabrakło w tej sytuacji. Konrad Andrzejczak. Dużo zastanawiania, dużo kombinowania i, i nie wyszło chyba nawet w minimalnym stopniu tak, jakby chcieli goście. No a teraz fantastyczne uderzenie, no i poprzeczka ratuje gospodarzy. Bełchatowianie. Macie tego rozwiązania w przodzie. Po drugiej stronie teraz Katowiczanie mają okazję, błąd gos- gości, no i gospodarze przed momentem zagrozili bramce Pawła Lenarcika. Nie, teraz przed momentem widzieliśmy, jak się to mogło zakończyć. Teraz kolejna taka próba, no ale niedokładnie przed pole karne, no ale to uderzenie. Diakane właśnie teraz, a przy piłce rozgląda się za partnerami, zdecydował się na strzał. Niepewna ta interwencja. W spotkaniu trzy punkty jeszcze Katowiczanie, no ale nic z tego nie wyniknęło. A kto wie, może ta ostatnia sytuacja. Do Bartosz Golik z numerem drugim Damian Lepiarz, z numerem szóstym Seweryn Gancarczyk, z numerem siódmym Kamil Łączek, z numerem dziesiątym Michał Płonka z gości. No a jeżeli jeszcze efektownie się prezentują, no to, to zawsze warto, warto się tym pochwalić. Teraz uderzenie techniczne w czulkach dwóch graczy Bełchatowian. No i niewiele zabrakło teraz, jak Putin z ławki rezerwowych, z ławki rezerwowych także Hubert Tyles. Teraz dośrodkowanie, no i niewiele zabrakło w autu. A więc e, dużo zawodników w polu karnym. Uderzenie, no soczyste, no zasłonięty chyba był tam bramkarz. E, tutaj może być jeden cios, który zadecyduje. Pusty przelot, ale jeszcze goście, jeszcze jedna próba, no i teraz fantastycznie. No wszystko się to mogło skończyć bramką samobójczą. Już w ekipie gości, o tym za chwilę, bo teraz kolejne dośrodkowanie. No i kolejna próba, sygnalizują goście, że było tam zagranie ręką. No ale sędzia pozostał niewzruszony. Ogrywani, no to właśnie chociażby w Rozwoju. Teraz dośrodkowanie, jeszcze próba uderzenia no, na szesnasty metr. Jeszcze jedna próba, no i niewiele teraz brakowało. Teraz wielkie brawa dla bramkarza Rozwoju. No, dośrodkowanie Biel. No i zobaczymy jeszcze raz, tym razem już niecelnie, tym razem bezrobotny w tej sytuacji Bartosz Golik. No ale przed momentem Bełchatowianie, może to nie była piłka meczowa.